Dzisiejszym gościem Salonu Kultury jest pan Artur Barciś. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się przed premierą w Och Teatrze, przed premierą Słonecznych Chłopców. Spektakl mówi o dwóch aktorach. Chyba są, jak widzieliśmy, trochę zwaśnieni.
<laughs> Tak, są zwaśnieni od wielu, wielu lat i, i spektakl mówi o ich ponownym spotkaniu przy okazji mm, przypomnienia pewnego sketchu, którym królowali przez, przez wiele, wiele lat. No ale tak to jest w tym zawodzie, że czasem y, mimo różnicy charakterów trzeba się spotkać na scenie i zachowywać się tak, jakby nic między nimi, nimi się nie działo. To się im nie do końca udaje.
Mhm. Przypadkiem dochodzi do tego spotkania, czy jakie są okoliczności? No bo mamy ten e, sketch, ale w jakich okolicznościach oni się spotykają?
No nie chciałbym za dużo zdradzać fabuły.
Mhm.
Stacja N B C czy C B S, już nie pamiętam, postanowiła przypomnieć najsłynniejsze skecze lat tam pięćdziesiątych czy tam wcześniejszych i przy tej okazji postanowiła przypomnieć również ten najsłynniejszy sketch pary no, tych bohaterów, których gramy. I, I przy tej okazji oni muszą się ponownie spotkać, przypomnieć sobie, jak ten sketch wykonywali, no i odżywają ich animozje i wzajemne spory.
E, spektakl utrzymany jest w jakim klimacie?
E, tragikomicznym.
Zapewne e, dużo się dzieje na scenie. E, spektakl z małą obsadą, e, ponieważ jest to e, czteroosobowa e, tragikomedia, tak? Jak się pracowało nad spektaklem, dochodziło się do budowy roli, czy wcielanie się w aktora, którym jest się jednak na co dzień, ułatwia sprawę, gdyż zna się ten zawód od, powszef- od, podposze- od podszewki?
Tak, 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 zdecydowanie. To jest sztuka o dwójce aktorów, którzy się dobrze znają. No, my jesteśmy takimi aktorami, Czarek i ja znamy się od bardzo dawna. Na szczęście nie mieliśmy ze sobą żadnych jakichś większych konfliktów, więc te animozje musimy zagrać. Ale te postaci są nam dosyć bliskie, więc to nie było jakoś szczególnie trudne zadanie. Sztuka zresztą jest znakomicie napisana i myślę, że może się spodobać publiczności.
Mhm. Dobrze. Gramy, grają Państwo również w Sylwestra. A czego można życzyć przed premierą?
<laughs> Nam, nam powodzenia, no tego, żeby spektakl miał powodzenie, żeby się udał, żeby wszystko poszło tak, jak sobie zaplanowaliśmy, żeby nie było jakichś wpadek, jak to często bywa przy okazji premiery, bo to jest pierwsze zderzenie z publicznością i, i może się okazać, że trema weźmie górę. No ale na szczęście mamy kilka pokazów przedpremierowych z publicznością, więc wszystko powinno pójść dobrze.
Mhm. A skoro spektakl jest o aktorach, to może zdradzi pan jakiś teatralny przesąd, który może pan zna, tak, albo przestrzega tego przesądu, bo znamy takie przesądy jak na przykład jak upadnie coś, to trzeba przydeptać, tak?
Tak, tak, tak. No to jest taki najpopularniejszy, najbardziej znany przesąd, że jeżeli egzemplarz sztuki upadnie na podłogę, trzeba go przydepnąć, żeby sztuka nie padła. Ja też to robię, jeżeli coś takiego się zdarzy, chociaż zupełnie w to nie wierzę. Nie jestem przesądny i uważam, że powodzenie sztuki na pewno nie zależy od tego, czy egzemplarz będzie leżał na stole, czy upadnie na podłogę.
Dobrze, zatem dziękuję za wywiad.